W życiu nie widziałem restauracji z tak słabymi opiniami. Lepiej zjeść karton na dworcu, niż to coś przypominające pizzę. Niestety nie może dać 0 gwiazdek, ale na to zasługuje to miejsce. Natalia, czy my na pewno chcemy tam iść?
Nie.
Nie chcemy, ale dla was widzowie pójdziemy. No dobra, mamy to. Tam w środku jest najgorsza pizza we Włoszech. Patrzyli na nas tak, jakby chcieli nam coś zrobić. Ale uwaga, najgorsza pizza we Włoszech wygląda tak. O fuj, co to jest, Natalia?
Śmierdzi.
W dzisiejszym odcinku razem z Natalią nadal jeszcze jesteśmy w Mediolanie i nagrywamy dla was film, o który bardzo dużo osób prosiło na Instagramie, czyli test najlepszej i najgorszej pizzy we Włoszech.
Hej.
I to serio najgorszej, bo no w życiu nie widziałem restauracji z tak słabymi opiniami. Po dzisiejszym odcinku no możemy czuć się nie najlepiej, ale w życiu podobno trzeba wszystkiego spróbować, więc no my spróbujemy dzisiaj pizzę w restauracji, która ma opinię 1-1. Żebyśmy tego za bardzo nie żałowali i wiedzieli, że no po prostu było warto, to strzelcie pod tym filmem łapkę w górę i dobijcie tutaj, jak widzicie, 17 322 lajki. Poza tym zasubskrybujcie też kanał, klikając w ten oto czerwony przycisk na dole i zróbcie tak, żeby był szary, bo wtedy nie przegapicie żadnych nowych filmów, a będzie jeszcze jeden bardzo ciekawy film właśnie z Włoch. No i poza tym pomożecie nam dobić 2 miliony subów. No dobra, wyszliśmy z hotelu i generalnie zaczniemy sobie dzisiaj od tej najgorszej pizzy we Włoszech.
Niestety.
No bo chcemy mieć to za sobą, ale stwierdziliśmy, że no lepiej nie jeść jej na pusty żołądek, więc najpierw pójdziemy na jakieś normalne śniadanie. No i proszę bardzo widzowie, wzięliśmy sobie takie dwa croissanty z jakąś szynką, tutaj z jakimiś jeszcze innymi gadżetami, ale ja dodatkowo wziąłem sobie jeszcze, o, takiego goferka. To jest ciasto kruche? A, żeby jak najbardziej się najeść, bo no czuję, że w tej najgorszej pizzerii szału nie będzie. Ale dobra, uwaga, próba smaku, najpierw ten bardziej wypasiony.
Dobra.
Dobre?
Trochę chrupiące, no.
Mm.
Mega chrupiące, nie?
Mega dobre. Natalia, najedz się i doceń te dobre składniki, bo no zaraz może być trochę gorzej. No dobra, śniadanie zjedzone i było pyszne i to była,
Było pyszne. W odróżnieniu od tej pizzy, którą zaraz będziemy jedli.
no właśnie, ostatnia pyszna rzecz na najbliższych kilka godzin. Do tej najgorszej pizzerii we Włoszech mamy, jak widzicie, 7 minut, więc no jest całkiem blisko, ale zanim tam dojdziemy, to Natalia, może przeczytamy opinię, co?
Ja się boję ich czytać.
Ja też się trochę boję, ale no sprawdźcie, co napiszą. W ogóle ja nie rozumiem, jak to jest możliwe, że ta restauracja ma 348 opinii, więc to nie jest mało. I średnią ocen 1,1.
No właśnie, jakbym miał jakieś dwie, trzy opinie jedynki, to byłoby zrozumiałe, że komuś tam nie smakowało, coś tam nie poszło nie tak.
No właśnie to. Ale Natalia, to jest prawie 350.
350 opinii to już świadczy o tym, że tam naprawdę coś jest nie tak.
O, proszę bardzo, pan Rafał napisał, że przyjaciele, omijajcie to miejsce szerokim łukiem, mimo że jest długo otwarte, lepiej zjeść karton na dworcu, niż to coś przypominające pizzę. A dopisał też, że jeśli macie ochotę na Aperol, to gwarantuję, że woda z fontanny dużo bardziej przypomina smak Aperola niż ten drink. O, tu opinia po angielsku, ale przetłumaczę. 18 euro za chicken pizzę, co za scam. Tragiczne jedzenie, tragiczna obsługa, niewyobrażalne ceny, nie jedzcie tutaj. Jak próbowaliśmy,
Uuu, jakie zdjęcie!
O kurde, Natalia, mamy tam jeść? To ktoś jeszcze napisał, że jak próbowali, wiecie, zgłosić reklamację do kelnera, to powiedział, że ma to gdzieś. O, tutaj kolejna ciekawa opinia, całkowicie unikać, niestety nie może dać 0 gwiazdek, ale na to zasługuje to miejsce. I to nie jest tak, widzowie, że ja wybieram jakieś najgorsze opinie, patrzcie, tutaj jedna pod drugą mają jedną gwiazdkę, no przecież to jest masakra.
Tu wszystkie mają jedynki.
I Natalia, czy my na pewno chcemy tam iść?
Nie.
Nie chcemy, ale dla was, widzowie, pójdziemy, żebyście zobaczyli, jak wygląda najgorsza pizza, nie tylko w Mediolanie, ale chyba w ogóle w całych Włoszech.
No.
Ale strzelć za to lajka, żebyśmy...
Za to poświęcenie.
No właśnie, żebyśmy tego aż tak nie żałowali. Dobra, słuchajcie, tam już widać tą restaurację. Nie wygląda aż tak tragicznie z zewnątrz, tylko no musimy podejść bliżej. W ogóle patrzcie na to, typowe Włochy. W ogóle słuchajcie, ile tam jest ludzi, ja nie wiem, czy oni nie czytają opinii na Google Mapsie, czy o co chodzi. No ale nic, idziemy i zobaczymy, jak to wygląda, no.
Ale wiesz co? Mi się wydaje, że po prostu ludzie patrzą na tę knajpę, bo ona wygląda spoko, wchodzą i później wystawiają tą jedynkę, bo zderzają się z tą rzeczywistością, nie?
Tak. Tak jest. No hello.
Okay, you want a food?
Yes, we wanna outside, pizza for takeaway, okay?
You wanna sit outside? Margherita, pepperoni, vegetable, where you from?
From Poland.
Dziękuję. Tak, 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 tak.
A, dobrze, dobrze.
Chicken pizza, okay?
Okay, can we have one chicken?
Yes, of course.
Okay.
Only one?
Only one.
Okay, drink what you like.
We don't want to drink.
You don't need to want to drink.
Yeah, we don't need.
Okay, 18 over there.
No dobra, mamy to. Tam w środku jest najgorsza pizza we Włoszech.
Obok nas siedzieliśmy tak jakby, że było widać, co się dzieje za barem. Po prostu panu spadł nóż, on go podniósł i zaczął kroić ciasto.
Podniósł nóż z ziemi i no i centralnie nie wytarł go, nawet nic nie przetarł. Zaczął kroić ciasto, jakby nigdy nic. W ogóle też bardzo ucieszyli się, jak powiedzieliśmy, że płacimy gotówką i nie dostaliśmy paragonu.
Tak. Tak.
Wiesz czemu, Natalia?
Wiem, bo to nie było nabite na kasę w ogóle.
No właśnie, dopiero pomyśleliśmy sobie, że przecież oni pewnie skamują i wiecie, nie nabijają na kasę tego.
No.
I chcieliśmy zjeść w środku, ale od samego wejścia, jak tylko zobaczyli aparat, to patrzyli na nas tak, jakby chcieli nam coś zrobić, więc stwierdziliśmy, że bierzemy na wynos i zjemy to, słuchajcie, na takim oto murku. Natalia, otwieramy, my jeszcze nie patrzyliśmy, widzowie, nie wiem, co tam jest w środku. Ale uwaga, najgorsza pizza we Włoszech wygląda tak. O fuj, co to jest, Natalia?
To śmierdzi.
Widzowie, czy mi się wydaje, czy to jest normalnie kurczak w panierce? Ja pierdzielę.
Wiesz co, kurczak to trochę za dużo powiedziane, bo połowa to jest panierka.
No.
Mi przypomina jakąś najtańszą pizzę, taką mrożoną i to
Natalia, najtańsza mrożona pizza wygląda lepiej niż to, serio. Szczerze widzowie, ja serio się boję tego jeść. No patrzcie, jak to wygląda.
Ja też. To w rzeczywistości tak śmierdzi.
No dobra, no co, no musimy zjeść, Natalia, no trzeba spróbować.
No mnie to tak obrzydza, naprawdę.
Dobra, wyobraź sobie, że to jest najlepsza pizza na świecie.
No tak szczerze powiem ci, że ciężko sobie to wyobrazić, czując ten zapach.
Dobra, Natalia, ale kurczaka nie da się coś źle z nim zrobić. Wystarczy go usmażyć, nie? Ugryzę tego kurczaka.
To ja minęło już wszystko.
0 na 10. Czuję, jakby ktoś pokroił schabowego i wdał go na pizzę.
Się boję tego smakować, Karol.
Musisz, Natalia, spróbuj.
I co?
To ciasto jest tak płaskie.
To ciasto jest tak cienkie jak tata, jak ten kurczak.
Słone takie. Niedobre. Serio, jakaś pizza z Biedronki najtańsza jest lepsza od tego.
Naprawdę. Ale to jest smutne, Natalia.
Wiem, jesteśmy we Włoszech.
Jesteśmy we Włoszech. No ale nic, widzowie, skoro już kupiliśmy, wiedzieliśmy, na co się liczymy, to ja tą pizzę, Natalia, jakoś spróbuję zjeść, tylko bez tego kurczaka, bez tego schabowego. No nie, on mnie przeraża trochę. No bez tego mięsa jeszcze jako tako to wygląda, ale <laughs> nie, taka ona jest płaska.
Typowo włoska pizza.
No dobra, słuchajcie, pizka zjedzona, Natalia mi nie pomogła, musiałem zjeść sam, bo
No bo mnie ten smród obrzydzał, no.
no nie było to najprzyjemniejsze doświadczenie, widzowie. Ale Natalia, najważniejsze, że mamy to już za sobą, teraz będzie już tylko lepiej, ale póki co jestem najedzony.
To w międzyczasie spróbujemy wam pokazać jakieś fajne miejsca w Mediolanie.
Mamy zapisanych kilka takich fajnych, nietypowych miejscówek z TikToka, więc będziemy dzisiaj testowali TikTokowe miejsca, no a potem pójdziemy na najlepszą pizzkę. O, w ogóle słuchajcie, jesteśmy w metrze, ale Natalia musi kupić sobie jakiegoś batona, żeby <laughs> zagryźć tę pizzkę. No, widzowie. No. I to jest to, o! I nasze metro przyjechało. No dobra, wysiedliśmy z metra i pierwszym TikTokowym miejscem, które chcę wam pokazać, są tadam, te oto bloki pokryte lasem. Jak, Natalia, wrażenia?
Mega to wygląda na żywo.
Ej, bez kitu, patrzcie na to, dosłownie cały blok, a właściwie dwa, bo tam za nim jest jeszcze jeden taki, są, jak widzicie, porośnięte drzewami. Te bloki nazywają się Bosco Verticale. Oj, tutaj opinia jest dużo lepsza niż w tej pizzerii, w której byliśmy, ale no nie ma się co dziwić, bo serio, wygląda to mega ciekawie. W ogóle to jest taka zupełnie nowoczesna część Mediolanu, zupełnie inna niż te okolice katedry.
Tutaj w ogóle jest bardzo mało wieżowców takich nowoczesnych.
No tak naprawdę ta dzielnica, w której jesteśmy, to jest chyba jedyna z takimi właśnie, o proszę bardzo, jak widzicie, nowoczesnymi wieżowcami. Ale no co by nie mówić, całkiem tutaj ładnie. No dobra, zostawiamy to miejsce za nami, jedziemy teraz też w całkiem ciekawe, też nowoczesne miejsce, którym jest, tadam, taki oto sklep Apple, który jest chyba pod ziemią, tak, Natalia? To miejsce też często pojawiało się na TikToku, bo no jest trochę inne i faktycznie wygląda spoko. Od tej strony wygląda to tak i kurde, chyba trzeba wejść do środka, co, Natalia?
Ale tym szklanym wejściem.
Tak, no tak. No dobra, wychodzimy, Natalia, jak wrażenia?
Jestem w szoku, nigdy nie widziałam tak olbrzymiego sklepu, nie?
Spójrzcie, ile tu jest ludzi, ja nie mogę, to jest faktycznie taki prawdziwy Apple Store. No ale nic, fajnie było wejść, zobaczyć, bo to taki, wiecie, trochę inny Apple Store niż ten nasz w Polsce, ale teraz idziemy do kolejnej śmiesznej miejscówki z TikToka, Milan Duck Store. Generalnie jest to, jak widzicie, Sklep z kaczkami do wanny. Patrzcie tylko na to i <laughs> ja nie mogę, ile tego tutaj jest.
Też tu ten na Oktoberfest, nie?
Bez kitu, no.
Wikingowie, po prostu każdy rodzaj.
O, tutaj nawet patrzcie, statua wolności. <laughs> Kaczka do wanny, przecież to jest hit. I generalnie, gdyby nie to, że no prawie w ogóle nie kąpię się w wannie, to bym taką kupił kaczkę, ale mega.
Ale po prostu szok, tutaj było naprawdę wszystko, jakieś rodzinki, wszystkie zawody, wszystko.
Mega fajne.
Ale w ogóle też jesteśmy pod miejscem, tutaj widać, kolorowym, gdzie też są podobno jedne z lepszych lodów, to też jest TikTokowa miejscówka.
No właśnie. Tak to wygląda, to faktycznie, też kojarzę, Natalia, z twojego telefonu, jak mi pokazywałeś na TikToku. Więc zjemy sobie te lody, a potem lecimy na najlepszą we Włoszech pizzkę. Tadam, proszę bardzo, mamy nasze lody. Mój ładnie wygląda, no ja mam stracciatella i mięta z czekoladą, a ty masz orzechowy i pistacjowy, tak?
Jest.
I w ogóle dostaliśmy jeszcze w gratisie taką o czekoladę plus tam jakiś krem pod spodem. Jak?
Ale pyszny ten karmel.
Pyszny? Ej, pycha, no. To czekolada jaka dobra. No dobra, lody zjedzone, więc czas teraz na coś konkretnego, a mianowicie najlepszą pizzę w Mediolanie, którą jest Pizza Am, czyli pizzeria, która ma prawie 4000 opinii, no i średnią ocen 4,7 na 5. Generalnie patrząc na baner w zdjęciach, no nie wygląda to może jakoś super zachęcająco, ale czytając opinię, jak widzicie, mamy, że jest to najlepsza pizza w Mediolanie i w Wenecji. O, proszę bardzo. Dalej mamy, że mega miejsce, pyszna pizza, mega obsługa. Tutaj czyimś zdaniem obowiązkowa pozycja przy wizycie w Mediolanie. Genialna, przepyszna pizza, o, jak widzicie, ideał, ale jest tylko jeden mały problem, a mianowicie do godziny 19, jak widzicie, mają przerwę. Jest aktualnie tam przed 17, więc trochę ponad 2 godziny czekania przed nami, ale podobno warto, więc no poczekamy i zobaczymy, co to będzie.
I zobaczymy.
No dobra, jak widzicie, mamy 19:52 i tam, gdzie jest ten migający neon z napisem pizza, jest, słuchajcie, podobno nasza najlepsza pizza w Mediolanie. Z tego co widzę, jest kolejka, ale to dobrze, słuchajcie, bo jeśli jest kolejka, to znaczy, że no dokładnie.
Pizza jest dobra.
No dobra, słuchajcie, jesteśmy u góry, jest trochę ciemno, także sorry za to. Ale w ogóle patrzcie, jaki tu jest <laughs> klimacik. Proszę bardzo, tak o wygląda menu i no niestety jest wszystko po włosku. Za dużego wyboru też nie ma, ale no zobaczymy.
Jest 8.
Tak, z 8 pizz jest. W ogóle dostaliśmy też, o, taki jakiś poczęstunek, tu jakiś szampan, kurde, co? Ale najważniejsze jest oczywiście pizka, nie będziemy długo czekali, więc no zaraz zobaczycie, jak ona wygląda. No i mamy to, widzowie, spójrzcie, jak to wygląda. To jest margarita Natalii, to jest moja z jakimiś pomidorkami. I uwaga, czas na próbę smaku, Natalia. Widzowie, uwaga, próba najlepszej pizzy w Mediolanie. Dobra.
Pyszny ma sos.
Ale gorsza niż ta pierwsza, co dzisiaj jedliśmy?
Chyba... Aha, <laughs> niż ta pierwsza.
<laughs>
Co ty, to ładnie pachnie i smakuje. Karola wygląda trochę ładniej.
No jest więcej składników przede wszystkim, ale uwaga. No i właśnie na taką pizzkę przyjechałem do Włoch. Pyszne, taka świeże wszystko, nie?
Ja jeszcze chcę posmakować brzegi, nie? Ciasta.
Uwaga.
Perfekto.
Pyszna, serio. Dla takiej pizzki warto było czekać aż do 19, zanim to otworzą. No i co, idziemy jeść i zaraz jeszcze jakieś podsumowanie. No dobra, wyszliśmy z pizzerii, jesteśmy już w metrze i jak wrażenia?
No, niebo a ziemia, nie?
No nie, no to nie ma co porównywać, słuchajcie, z tą pierwszą pizzerią to nawet nie, no szczerze, nie ma co. W tej drugiej knajpie był taki mega włoski klimat, serio, tam wiecie, wszystko było kolorowe, pomalowane, takie naprawdę typowo włoskie.
Tak.
Pizza była super, ale wydaje mi się, że w Polsce da się takie dostać, nie?
Tak.
To nie jest tak...
Nie była jakoś taka, że była przepaść pomiędzy pizzą, którą już kiedykolwiek jedliśmy, nie?
Tak. To nie było też tak chyba, że to była najlepsza pizza, jaką w życiu jadłem, ale z kolei tak złej pizzy, jak jedliśmy tutaj na początku dnia, no ja też nigdy chyba nie jadłem.
To prawda. No ja nigdy nie jadłam. Naprawdę.
Tak złej pizzy nie znajdziecie raczej. Ale słuchajcie, nie ma co, na tym kończymy. Mam nadzieję, że taki luźny vlog wam się spodobał. Strzelcie łapkę w górę, jeśli tak, subskrybujcie kanał, a my póki co wracamy do hotelu, idziemy to montować, a jutro nagrywamy dla was jeszcze jeden film z Włoch, już chyba ostatni, także spoko.
Już ostatni. <laughs>
No a potem wracamy do Polski, także trzymajcie się i nara!